Pakt migracyjny zaczął działać. Niemiecka policja, nie przejmując się, czy to legalne, czy nie, zaczęła zwozić tu imigrantów. Idźcie na spacer, jest wiosna. Zróbcie sobie zdjęcia, filmiki. Zróbcie to koniecznie, bo takiej Polski już nie zobaczycie. Zmieni się błyskawicznie. Nie wierzycie? Ja straszę. Okej, jedźcie do Europy, przekonacie się.
Witaminy omega-3 i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie SFD i dobrych aptekach. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu w SFD.
Zamawiajcie. Zwariowałam.zero.pl.
Ja właśnie akurat wróciłem z Europy i dlatego nagrywam ten komentarz. Wróciłem z Włoch. To było wspaniałych 10 dni spotkań z winiarzami, dziennikarzami, artystami, ale też przede wszystkim z takimi normalnymi ludźmi, z ludźmi o zwyczajnych zawodach. I muszę wam powiedzieć, że przeżyłem pewien szok, bo po raz pierwszy na hasło Polska nie było takich skojarzeń, że Lewandowski, że Wałęsa, o nim już nikt nie pamięta. No, dwa razy usłyszałem Papa Wojtyła, no ale wiadomo, to Włosi. W zasadzie wszyscy, a podkreślam, nikt z tych ludzi nie zajmuje się zawodowo polityką, nikt zupełnie. Wszyscy, niemal wszyscy mówili mi Polska. Słyszałem, że to bardzo bezpieczny kraj. I towarzyszyła temu taka błagalna prośba, nie spieprzcie tego. Tak, Polska to bardzo bezpieczny kraj, nie spieprzcie tego. Słyszałem to od Włochów, którzy mówili z żalem w głosie, na nas jest już za późno. Na Włochy już nie ma ratunku. I wiecie co? To naprawdę było dość druzgoczące wrażenie, bo nigdy, naprawdę nigdy, a jeżdżę po świecie od lat i to dość często, nie spotkałem się z tak jednoznacznym przekazem. To było bardzo dziwne i bardzo ciekawe i poruszające doświadczenie. Tym bardziej, że ci ludzie mówili to gdzie indziej, kładąc akcenty. No bo dziennikarze, czasami też winiarze, często mówili o gospodarce, pytali, jak to możliwe, że wy się tak rozwijacie? No rzeczywiście, jak się jest Włochem, to człowiek musi się nad tym zastanawiać. Powiem wam, że Włochy to kraj, który od 20 lat tkwi w absolutnym zastoju. Od 20 lat tkwi w zastoju, to znaczy nie wzrasta im produkt krajowy brutto. 20 lat to jest całe pokolenie. Pokolenie, które już wie, że nie będzie żyło lepiej niż rodzice, a pokolenie, które się boi, że będzie żyło dużo gorzej niż rodzice. Jeżeli myślicie, że to tylko Włochy, to spójrzcie na Niemcy. Ja właśnie dostałem książkę o niemieckiej gospodarce. Tam w tytule jest słowo kaput.
Słyszeliście o tym i wszyscy o tym wiemy, że niemiecka gospodarka słabnie i to paradoksalnie nie jest dla Polski najlepsza informacja. Ale zostawcie Niemcy, Hiszpania. Hiszpania od 2008 roku biednieje. To znaczy produkt krajowy brutto Hiszpanii nie jest w stanie wrócić do tego sprzed 18 lat. W Portugalii udało się to osiągnąć w 2023 roku, czyli przez 15 lat biednieli, teraz wreszcie są na tym samym poziomie co 18 lat temu. O Grecji, o Belgii, tak Belgii, o Austrii nie będę już mówił. To jest Europa. Europa, która się zwija. Ale nie to jest najgorsze. Nie to, że Europa nie potrafi stawiać czoła Ameryce czy Azji. Tylko to, że na własne życzenie funduje sobie i dokłada jeszcze więcej nieszczęść. Bo wiecie, które z tych rozmów we Włoszech zapamiętałem najbardziej? To były rozmowy z bardzo młodymi dziewczynami, z młodymi sommelierkami z Cormons. Cormons to takie nieduże miasteczko z Friuli, niedaleko granicy ze Słowenią. Te dziewczyny, niewiele starsze od moich córek, mówią mi: Boże, ty jesteś z Polski, byłam tam. Polska to taki bezpieczny, wspaniały i czysty kraj. Polska to bezpieczny kraj. Kiedy mówi ci to młoda dziewczyna z takim absolutnym żalem w oczach, to wiesz, o czym ona mówi. A jeśli nie wiesz dokładnie, to ci opowie. Aniela studiowała najpierw na studiach enologicznych w Udine, a później pracowała jako młoda winiarka we Francji i w Austrii. Przyjechała do Włoch przed kolejnymi studiami i jest załamana, bo ona się boi. Jej koleżanka, która też pracuje w Cormons, mówi mi: ja musiałam wrócić z Mediolanu, ja już tam nie chcę mieszkać. Uciekłam na prowincję, tam nie jest bezpiecznie. I możecie mi mówić, że nasłuchałem się od przestraszonych dziewczynek. Okej, nasłuchałem się od przestraszonych dziewczynek, tylko temu towarzyszą fakty. Fakty nie tylko podawane przez rozhisteryzowane media. Wzrasta liczba przestępstw i w końcu w pewnym momencie ktoś ci wreszcie to powie to słowo. No bo tak na początku to się wszyscy krygują. No wiadomo, jesteśmy wychowani w pewnej poprawności, ale wreszcie padnie to słowo. Imigranci. Wreszcie padnie to słowo. Uchodźcy. To ich się boją. I żeby była jasność, nigdy nie słyszałem czarni, nigdy nie słyszałem Arabowie, nigdy nie słyszałem nic o kolorze skóry. Bo chodziło nie o to, że rozmawiałem z jakimiś rasistami. Chodziło o to, że ci ludzie się boją o swoje bezpieczeństwo.
A kiedy jeszcze usłyszałem, że Polska jest taka czysta, to przypomniał mi się Szewach Weiss, bo to Szewach zawsze powtarzał, że ach, Polska jest taka czysta. No i kiedy Szewach mi to mówił, to sobie myślałem, ach, Szewach, ta polonofilia tak mu uderzyła do głowy, tak mu to weszło w krew, że brednie mi tutaj wciska. Polska czysta, hello. Ale wiecie co, jak człowiek pojeździ po Europie, to tak, Polska jest nie tylko bardzo bezpieczna, ale czysta. Warszawa jest, tak powiem to, Warszawa jest czystsza niż Berlin. Nie, nie niż Paryż, nie niż Marsylia, niż Bruksela. Warszawa jest czystsza niż Berlin. Dożyliśmy takich czasów. I ci Włosi mówią, nie spieprzcie tego. I to już koniec wątków osobistych. No dobra, jeszcze jeden. Chyba najbardziej oczywisty. Osobisty, przepraszam. Otóż moja córka studiuje w Paryżu. Ona bardzo lubi to miasto, bardzo lubi swoje studia. Rzecz nie w tym, że jest jej jakoś źle. Raczej chodzi o to, co ja czuję, odwiedzając ją tam. Otóż gdyby mi ktoś 20 lat temu powiedział, że twoje dziecko będzie studiowało w Paryżu, to pękałbym z dumy. To puchłbym z takiego napuszenia. Brawo dziecko, udało ci się, to wspaniale. Wykorzystaj tę szansę, tralalala. No byłbym dumny jak każdy rodzic. A ja teraz jak każdy rodzic drapię się w głowę, myślę, cholera, Paryż. Nie wygląda to najlepiej. Myślę sobie, Warszawa, może to nie jest taki dobry uniwersytet, ale jednak, kurczę, tu jest bezpieczniej. I tak Marysia mi mówi, tato, ja mieszkam w dobrej dzielnicy. Właśnie, w dobrej dzielnicy. Bo w złej to już jest risky biznes, tak? Dożyliśmy czasów, w których na wieść o tym, że twoje dziecko studiuje w Paryżu, zastanawiasz się, czy to aby bezpieczne miejsce. I to się nie bierze z niczego. To nie tak, że Francuzi poszaleli, opili się czegoś, objedli i zaczynają się rzucać na cudzoziemców. No właśnie nie. No dobrze, ale wróćmy do tematu. Do tego, że pakt migracyjny zmieni rzekomo, jak straszy Mazurek, oblicze Polski. On już zmienia, choć na razie trudno to dostrzec. Ja przyjeżdżam do Polski i widzę demonstrację w Zgorzelcu. Zresztą przedziwną demonstrację, w której zdaje się, że policjanci udają skinów, ale zostawmy to. Widzę doniesienia o niemieckiej policji, która absolutnie ma wszystko w trąbie. Nie przejmuje się, czy to jest legalne, czy nie. Czy imigrant przyjechał do Niemiec z Polski, czy nie. Ona go odstawia bez żadnego paktu migracyjnego już teraz do Polski. Niemcy zresztą robią, co chcą, bo wiedzą, że nie spotka ich za to żadna reakcja. Mogą sobie zamknąć granice, mogą sobie przysyłać tutaj ludzi, których nie chcą w Niemczech, a my kiwamy głowami i mówimy, no niedobrze, niedobrze, o jak nam przykro.
No tak, bardzo nam jest przykro, prawda? I ja wiem, ja dobrze wiem, że każda rozmowa o pakcie migracyjnym w końcu kończy się taką uwagą, a może ty po prostu jesteś rasistą? I ja po raz kolejny muszę udowadniać, że nie jestem. I jak mam to udowodnić? Co mam powiedzieć? Już to raz kiedyś mówiłem, że nie po to co roku jeżdżę do Afryki, by oddawać się jakimś dziwacznym i obrzydliwym uprzedzeniom. Nie jeżdżę tam po to, by czerpać jakieś poczucie wyższości białej rasy. Kompletnie absurdalne i jak już mówiłem, obrzydliwe. No nie, nie po to tam jeżdżę. I naprawdę mam w trąbie pigmentację owych nielegalnych imigrantów. Mam w trąbie tę pigmentację. Jak się bardziej opalę, wyglądam tak samo pewnie jak większość z nich. No i co z tego? Problemem nie jest to, jaki oni mają kolor skóry. Problemem jest to, co oni chcą tu robić. I jeszcze raz powtórzę, uważam, że Polska potrzebuje imigracji i imigrantów. Dlatego, że się starzejemy, że nie mamy dzieci, a chcielibyśmy żyć dostatnio. Ktoś powinien pracować. Więc niech tu przyjeżdżają ludzie, ale uwaga, pracować. Niech tu przyjeżdżają ci, którzy chcą w Polsce pracować, a nie po to, żeby stanąć w kolejce z wyciągniętą ręką po unijny zasiłek. Nie, tego nie chcę i nie dlatego, że jestem rasistą. O mój Boże, że też trzeba takie zwykłe rzeczy tłumaczyć. Tego nie chcę, bo nie chcę, żeby Polska wyglądała tak jak Paryż, żeby Warszawa wyglądała jak Bruksela, żeby Kraków wyglądał jak Marsylia. Po prostu tego nie chcę. I co? I to oznacza, że jestem jakimś nacjonalistą? No ludzie! Naprawdę mamy prawo żyć w Polsce tak, jak chcielibyśmy żyć. Szanować wszystkich gości, wszystkich przybyszy, przyjmować ich, pomagać każdemu, kto tej pomocy potrzebuje. To jest nasz psi, ludzki, a także chrześcijański obowiązek. Ale nie, nie jesteśmy tutaj po to, żeby wpuszczać każdego, kto zechce wyciągać rękę po zasiłki. I naprawdę pakt migracyjny spowoduje to, że będziemy bardzo prędko wyglądali jak te kraje zachodnie, z których nie chcemy już czerpać. Bo powiem to wprost. Nie, nie chcę paktu migracyjnego. I uważam, że Polska powinna stawić temu szaleństwu czoła. Polska powinna zastopować to wariactwo. Polska powinna powiedzieć nie. W interesie własnym, w interesie reszty Europy, ale także w interesie tych ludzi, których się mami Bóg wie czym. A przyjeżdżają tutaj i nie dostają żadnej szansy, na którą liczyli.
Więc możecie mnie nazywać oszołomem, możecie mnie nazywać nacjonalistą, Bóg wie kim, nawet rasistą możecie mnie nazywać. Nie ma to żadnego związku z rzeczywistością. Nie, nie jestem oszołomem. Ani nie jestem rasistą. Jestem mężem, jestem ojcem. I chcę, żeby Polska była czystym i bezpiecznym państwem. I chcę, żeby Aniela Skormons mogła tu przyjechać, odwiedzić moje córki, zobaczyć, jakie w Polsce pije się wina, przespacerować się wieczorem ulicami i być bezpieczna. I chcę, żebyście mogli to samo powiedzieć o swoich dzieciach. Rany boskie! No po prostu chcę żyć w normalnym, bezpiecznym kraju, tak jak teraz. I dlatego mówię to teraz, bo te wybory prezydenckie są także o tym.
Witaminy omega-3 i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie SFD i dobrych aptekach. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu w SFD.
Zamawiajcie. Zwariowałam.zero.pl.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.